Poranek był ciężki, niebo nisko zawieszone nad Warszawą, a deszcz sączył się z chmur nieprzerwaną, drobną mżawką. Krople uderzały rytmicznie o dach stacji Warszawa Wschodnia, sprawiając, że echo w pustawych halach brzmiało jeszcze bardziej przygnębiająco. Perony były niemal opustoszałe, pora między porannym szczytem a południem zawsze dawała chwilę wytchnienia. Dla posterunkowego Michała Krawca, który od ponad 10 lat pilnował bezpieczeństwa na tej stacji, był to czas rutyny. Obchód po pustych korytarzach, kontrola zamkniętych sklepików, spojrzenie na monitory, nic, co mogłoby wywołać zaskoczenie. Michał był człowiekiem przywykłym do monotonii. Jego życie od dawna płynęło w jednostajnym rytmie, a stacja kolejowa stała się dla niego czymś więcej niż miejscem pracy, była jak drugi dom. Znał każdy zakamarek, każdą rysę na ławkach, a nawet odgłos skrzypiących drzwi w bocznym holu. Deszczowe dni lubił szczególnie, mniej ludzi oznaczało mniej problemów. Tego dnia coś jednak zakłóciło przewidywalny porządek. Kiedy przechodził obok pustej poczekalni, kątem oka dostrzegł ruch. Początkowo myślał, że to kolejny bezdomny, który szuka schronienia przed deszczem. Ale zamiast człowieka, ze zmierzchu pod ławką wyłoniła się drobna sylwetka. Był to szczeniak Golden Retriever, jeszcze nieporadny, z futrem przyklejonym do ciała od wilgoci. Psiak trząsł się cały, a oczy miał tak wielkie i błagalne, że Michał aż się zatrzymał. Zaskoczyło go nie tylko to, że zwierzę pojawiło się na stacji, ale przede wszystkim sposób, w jaki patrzyło. Jakby chciało coś powiedzieć, jakby wzywało go do zrozumienia. Nie miał obroży, nie widać było też właściciela. W takich miejscach pies bez opieki to zawsze problem, ale w tej chwili Michał poczuł coś więcej niż służbową odpowiedzialność, poczuł dziwny niepokój. Szczeniak ostrożnie podszedł bliżej, stukając pazurkami o posadzkę. Zatrzymał się tuż przy jego butach i pisnął cicho, po czym zrobił krok w stronę korytarza prowadzącego do dalszych peronów. Potem spojrzał na niego znowu, jakby czekał, aż policjant pójdzie za nim. Michał zmarszczył brwi. Co ty tutaj robisz, mały? Mruknął pod nosem. Ale odpowiedzi oczywiście nie było, tylko kolejne spojrzenie, pełne jakiejś niepojętej determinacji. To nie było zwykłe błąkanie się psa. W jego zachowaniu kryło się coś, co wzbudziło w Michale czystą ciekawość. Sytuacja wydawała się absurdalna, policjant w pełnym mundurze i mały pies, mokry jak kura, wpatrujący się w niego jak w ostatnią deskę ratunku. Michał próbował go odgonić lekkim ruchem ręki. Dalej, uciekaj. Nie miejsce dla ciebie, kropka. Ale szczeniak nie ruszył się ani o krok. Wręcz przeciwnie, szczeknął krótko, obrócił się w stronę korytarza i znów popatrzył na niego, jakby chciał powiedzieć, chodź za mną. Ten upór wywołał w nim coś dziwnego. Zawodowo Michał wiedział, że nie może ignorować nawet najmniejszej anomalii na stacji. W myślach przewinęły mu się różne scenariusze, może pies uciekł dziecku, może ktoś go porzucił. Ale im dłużej na niego patrzył, tym bardziej miał wrażenie, że szczeniak prowadzi go do czegoś konkretnego. Michał rozejrzał się po hali.
Nikogo nie było. Deszcz stukał w szyby, a w powietrzu czuć było zapach wilgoci i smaru kolejowego. Poczucie dziwnej izolacji sprawiło, że uwaga policjanta jeszcze mocniej skupiła się na zwierzęciu. Pies znowu zapiszczał i tym razem ruszył kilka kroków w głąb korytarza, po czym zatrzymał się i obejrzał. Michał odruchowo zrobił krok w jego stronę, choć w głowie powtarzał sobie, że to tylko pies. Zwykły, bezdomny szczeniak. A jednak serce podpowiadało mu coś innego, że ten moment, ta chwila, mogą okazać się początkiem czegoś, czego nie rozumie, ale czego nie może zignorować. Coś w oczach psa, to błaganie, ta determinacja sprawiło, że Michał poczuł dziwne ukłucie pod żebrami. Znał ten rodzaj spojrzenia. Nie wiedział jeszcze, dlaczego odczuwa to tak mocno, ale jego ciało reagowało szybciej niż umysł. Westchnął ciężko, poprawił czapkę i mruknął. No dobrze, pokaż mi, o co ci chodzi. Szczeniak od razu ruszył przed siebie, a echo jego małych łapek odbiło się od pustego korytarza. Michał ruszył za nim, nieświadomy jeszcze, że ta pozornie banalna decyzja odmieni jego życie. Michał szedł za szczeniakiem, a echo ich kroków niosło się po pustych korytarzach. Z początku traktował to jak zwykłą ciekawostkę, pies coś zwęszył, może jedzenie, może kryjówkę. Jednak im dalej podążał, tym bardziej narastało w nim poczucie, że nie chodzi tu o przypadek. Ten mały golden retriever zachowywał się tak, jakby naprawdę wiedział, dokąd prowadzi. Każdy jego ruch, zatrzymanie, spojrzenie przez ramię, ciche piszczenie uderzał w Michała z nieoczekiwaną siłą. Jakby ktoś otwierał drzwi do wspomnień, które od lat trzymał zamknięte. Przed oczami pojawiła się twarz jego córki, Julki. Miała 7 lat, kiedy zginęła w wypadku samochodowym. Wspomnienie jej śmiechu, kiedy biegała po ogródku z własnym goldenem, Ambrą, było tak żywe, że Michał niemal poczuł zapach wilgotnej sierści psa, który wracał do domu po zabawie w deszczu. To porównanie było bolesne, wręcz okrutne. Ten szczeniak wyglądał jak kopia tamtej suczki. Ten sam kolor sierści, te same ciepłe, błagalne oczy. Michał poczuł, jak w gardle rośnie mu gule. Myślami wrócił do dnia, w którym musiał oddać Ambrę, bo po śmierci Julki nie miał siły jej wychowywać. Każde spojrzenie na psa przypominało mu o stracie, której nie mógł unieść. Dlaczego akurat ty? Mruknął w stronę szczeniaka, choć wiedział, że nie dostanie odpowiedzi. Co chcesz mi pokazać? Wewnętrzny głos podpowiadał mu, że to wszystko to tylko zbieg okoliczności. A jednak drugi, cichszy, mówił coś innego. Może to znak, może nie powinieneś odwracać się od tego, co jeszcze żyje, bo kiedyś odwróciłeś się od wszystkiego, co kochałeś. Zawahał się na chwilę, ale pies znów się obejrzał. Michał poczuł, że nie ma już odwrotu. Im dalej szli, tym bardziej Michał dostrzegał, że nie jest to zwykła relacja człowieka i bezdomnego psa. To, co działo się między nim a szczeniakiem, przypominało cichy dialog. On stawiał pytania, pies odpowiadał spojrzeniem albo gestem.
W pewnym momencie zwierzę zatrzymało się przy zimnej, metalowej ławce i usiadło, patrząc prosto w oczy policjanta. Nie było w tym zwykłego psiego spojrzenia, było w nim coś, co sprawiało, że Michał poczuł się nagle jak ojciec, który musi odpowiedzieć na wołanie dziecka. Ty naprawdę czegoś ode mnie chcesz, powiedział półgłosem. A ja nie wiem, czy jestem gotowy. Powiedzenie tego na głos zaskoczyło go samego. Przecież przez lata unikał rozmów o uczuciach, zamykał się w pracy, w rutynie, w samotności. A teraz rozmawiał z małym psem jak z kimś, kto potrafi go zrozumieć. Psiak zamerdał ogonem i zbliżył się do jego nóg, ocierając się o mundur. To drobne, zwyczajne zachowanie wywołało w nim falę ciepła. Michał przykucnął i ostrożnie dotknął mokrego futra. Sierść była zimna, ale w oczach psa paliło się życie, którego on tak długo unikał. Ta krótka chwila zmieniła dynamikę. Nie był już policjantem i bezdomnym szczeniakiem. Byli jak dwie istoty, które spotkały się w odpowiednim momencie, jedna, by dać sygnał, druga, by odzyskać siłę. Michał wstał i westchnął. Dobrze. Skoro uparłeś się, że mam iść za tobą, to idę. Ale wiedz jedno, jeśli okaże się, że to tylko głupia gonitwa za cieniem, będę musiał znaleźć ci dom. Pies zaszczekał krótko, jakby zgadzał się z tym warunkiem, po czym natychmiast ruszył przed siebie. Michał ruszył za nim, czując, że coś w nim pęka i jednocześnie rodzi się nowe. Ten szczeniak nie był tylko przypadkiem, stawał się lustrem jego dawnego życia i być może szansą na to, by nie zamknąć serca całkowicie. Korytarz stacji wydawał się nie mieć końca. Lampy jarzeniowe migotały leniwie, a echo kroków Michała i tupot małych łapek niosły się głucho między ścianami. Choć początkowo czuł się niemal rozbawiony sytuacją, teraz ogarniał go coraz większy niepokój. Szczeniak nie prowadził go na oślep, zatrzymywał się w konkretnych miejscach, jakby sprawdzał, czy policjant naprawdę za nim idzie. W końcu dotarli do mniej uczęszczanej części stacji. Na jednym z peronów, w pobliżu torów, Michał dostrzegł ciemny kształt. Z początku wydawało mu się, że to zwykła torba podróżna porzucona przez roztargnionego pasażera. Ale im bliżej podchodził, tym bardziej rosło w nim poczucie, że coś jest nie tak. Torba była duża, granatowa, z zamkiem do połowy rozsuniętym. Michał odruchowo sięgnął po latarkę przy pasie i oświetlił wnętrze. W tej samej chwili poczuł, jak serce podskakuje mu do gardła, ze środka dobiegł cichy, urywany płacz. Niemożliwe, wyszeptał. Nachylił się i odsunął materiał. W środku zobaczył niemowlę, zawinięte w cienki kocyk. Maleństwo było sine z zimna, ale żywe. Leżało skulone, porzucone jak przedmiot. Świat zatrzymał się na chwilę.
W uszach Michała dudniła krew, a w głowie kłębiły się myśli. To nie był już tylko pies i jego dziwne zachowanie. To była tragedia, dramat człowieka, który porzucił własne dziecko. Michał poczuł gniew, żal, a jednocześnie przerażenie. Jak mógł ktoś dopuścić się takiego czynu? Jak można zostawić bezbronne dziecko tu, w zimnej torbie, na opuszczonym peronie? Konflikt, który w nim narastał, nie dotyczył tylko obowiązków służbowych. To była walka wewnętrzna. Z jednej strony policjant w nim chciał natychmiast działać, powiadomić dyżurnego, zabezpieczyć teren. Z drugiej strony ojciec, którym kiedyś był, czuł, że właśnie znalazł kruche życie, które mogłoby być jego własnym dzieckiem. Szczeniak siedział obok torby i piszczał cicho, jakby czuł wagę tej chwili. Michał spojrzał na niego i zrozumiał, to zwierzę nie prowadziło go przypadkiem. To ono było jedynym powodem, dla którego niemowlę nadal żyło. Michał ostrożnie wziął dziecko na ręce. Malutkie ciałko było lodowate, drżało w jego ramionach, jakby walczyło o każdy oddech. Policjant poczuł, jak w oczach zbierają mu się łzy, coś, co nie zdarzało się od lat. Już dobrze, maleństwo, wyszeptał, kołysząc niemowlę. W tej samej chwili zrozumiał, że los postawił przed nim wybór. Mógł potraktować to wydarzenie wyłącznie jako obowiązek zawodowy, zgłosić sprawę, wezwać karetkę i oddać dziecko w ręce systemu. Ale druga część jego serca, ta, którą starał się zamknąć od dnia wypadku Julki, biła w zupełnie innym rytmie. Przypomniał sobie poranek sprzed lat, gdy trzymał na rękach swoją córkę, podobnie drobną i kruchą. Wspomnienie tamtego ciepła uderzyło w niego z taką siłą, że musiał zamknąć oczy, by nie ulec całkowicie rozpaczy. Ale zamiast bólu pojawiło się coś nowego, determinacja. To dziecko nie mogło być kolejną stratą w jego życiu. Szczeniak szczeknął krótko, jakby poparł tę decyzję. Michał spojrzał na niego i poczuł dziwne porozumienie. Ten pies uratował nie tylko niemowlę, ale jego samego, wyrwał go z letargu, w którym tkwił od lat. Podjął szybkie działania, przez radio wezwał karetkę, informując o odnalezieniu dziecka. Ale zanim przyjadą ratownicy, musiał zrobić wszystko, by utrzymać je przy życiu. Przytulił niemowlę mocno do siebie, by ogrzać je własnym ciałem. Każdy jego oddech mieszał się z oddechem maleństwa, jakby próbował wdmuchać w nie życie. W głowie Michała toczyła się walka. Policjant w nim myślał o procedurach, o raportach, o śledztwie, które będzie musiało się rozpocząć. Ojciec w nim wiedział jednak, że ta chwila nie jest o papierach ani paragrafach, jest o człowieczeństwie, o nadziei, która może narodzić się nawet w najbardziej ponurym miejscu. Ten moment był punktem zwrotnym.
Michał nie miał już wątpliwości, że nic nie dzieje się przypadkiem. Spotkanie ze szczeniakiem, wspomnienia o córce, porzucone dziecko, wszystko układało się w historię, której nie mógł zignorować. To nie był tylko obowiązek. To była misja, którą los powierzył właśnie jemu. Szczeniak przyglądał się z uwagą, jakby czekał na potwierdzenie, że Michał naprawdę rozumie. Policjant spojrzał na niego i skinął głową. Razem daliśmy radę. Ty i ja. Syreny karetki odbijały się echem od mokrych ścian stacji. Michał trzymał niemowlę przy piersi, a jego mundur był już całkowicie przesiąknięty wilgocią. Czuł jednak, że to nieważne, liczyło się tylko to, by dziecko oddychało. Każdy płacz, każdy cichy jęk był dla niego potwierdzeniem, że w maleńkim ciele teli się życie. Ratownicy wbiegli na peron z noszami i sprzętem. Jeden z nich od razu przejął dziecko, a drugi zapytał. Jak pan je znalazł? Michał spojrzał na szczeniaka stojącego obok torby. Pies był przemoczony, ale wciąż czujny, z ogonem lekko uniesionym, jakby czekał na dalsze polecenia. To on mnie tu przyprowadził, odpowiedział Michał, wskazując na Golden Retrievera. Ratownik uniósł brwi, ale nie dopytywał. Byli zajęci ratowaniem dziecka. Malec został szybko owinięty w ciepły koc i podłączony do tlenu. Michał obserwował ich ruchy z mieszaniną ulgi i strachu. Wiedział, że teraz wszystko zależy od nich. Gdy karetka odjechała, a echo syren ucichło, na peronie zostali tylko on i pies. Napięcie, które trzymało go od chwili odkrycia torby, powoli opadało, zostawiając miejsce zmęczeniu. Oparł się o zimny mur i przesunął dłonią po twarzy. Czuł, że wydarzyło się coś, co już na zawsze odmieni jego życie. W głowie miał obraz córki, jakby Julka patrzyła na niego z góry. Tym razem jednak nie towarzyszyło temu poczucie winy, lecz dziwne ukojenie. Jakby chciała mu powiedzieć, że odnalazł drogę, którą powinien iść. Szczeniak podszedł bliżej i usiadł przy jego stopach. Michał spojrzał na niego i uśmiechnął się słabo. Ty też uratowałeś to dziecko. Bez ciebie by tu leżało, sam nie wiem jak długo. Pies zamerdał ogonem, jakby rozumiał każde słowo. Następne dni były pełne formalności. Sprawa porzuconego dziecka stała się głośna, media szybko podchwyciły temat. Michał udzielił kilku krótkich wypowiedzi, ale zawsze podkreślał jedno, że bohaterem jest pies. W artykułach i reportażach powtarzano tę historię, policjant i szczeniak, którzy wspólnie uratowali niemowlę. Ludzie zaczęli przychodzić na komisariat, pytając, co się stało ze zwierzęciem. Michał początkowo próbował znaleźć dla niego dom, ale z każdym dniem coraz trudniej było mu wyobrazić sobie, że miałby się z nim rozstać. Wieczorami, gdy wracał do pustego mieszkania, szczeniak kładł się obok jego fotela, wtulał pysk w jego nogi i zasypiał spokojnie. Michał patrzył na niego i czuł, jak w jego sercu odżywa coś, co uznał za utracone na zawsze, zdolność do więzi, do bliskości, do miłości. Wreszcie podjął decyzję.
Złożył wniosek o adopcję psa i nazwał go Ambrou, na cześć suczki, którą kiedyś musiał oddać. Tym razem jednak nie zamierzał popełnić tego samego błędu. Kiedy odwiedził w szpitalu niemowlę, teraz już bezpieczne, otoczone opieką lekarzy i pielęgniarek, poczuł ogromną ulgę. Wiedział, że nie będzie jego ojcem, że dziecko trafi do rodziny zastępczej, ale świadomość, że pomógł mu przeżyć, dawała mu spokój. Podczas jednego z wywiadów zapytano go, jak się czuje, będąc bohaterem. Michał odpowiedział bez wahania. Bohaterem jest ten pies. Ja tylko zrobiłem to, co powinien zrobić każdy człowiek. Historia rozeszła się szeroko, a ludzie zaczęli pisać listy z podziękowaniami. Niektórzy mówili, że dzięki niej uwierzyli w dobro, inni, że przypomniała im o tym, jak ważne jest reagowanie na cudzą krzywdę. Dla Michała jednak najważniejsze było coś innego. Czuł, że wreszcie uwolnił się z ciężaru, który nosił od dnia śmierci córki. Ambrou nie zastąpił Julki, ale otworzył w nim przestrzeń na nowe życie. Wieczorem, gdy wracali ze spaceru po mokrym, pachnącym jesienią mieście, Michał zatrzymał się i spojrzał w niebo. Deszcz przestał padać, a zza chmur wyłaniały się pierwsze gwiazdy. Pies usiadł obok niego, patrząc w tę samą stronę. Wiesz, Ambrou, powiedział cicho, uratowałeś nie tylko tamto dziecko. Uratowałeś też mnie. Pies zaszczekał wesoło, jakby potwierdzając te słowa. A Michał poczuł, że po raz pierwszy od lat naprawdę oddycha pełną piersią.